You were born to be wild.
Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku z Far Cry 4. And chciałem sobie chwilę pograć samemu, <laughs> bo szukałem tych tapirów śmiesznych, syberyjskich. <laughs> Tapiry syberyjskie. Jak one się nazywają? Malajskie tapiry. Ale niestety wszedłem na obszar misji i prawdopodobnie te zwierzęta zniknęły. Udało mi się dorwać jednego i kurczę, chciałem uciec, prawda? Ale niestety gra mnie zmusza do tego, żebym jednak misję zrobił, bo inaczej no nie poeksploruję sobie. Stąd też musiałem zacząć nagrywać w tym momencie. Dobra, weźmiemy sobie kasę i tyle. Mam tą strzelbę wtedy. Cyk. Dobra. Chodzi o to, żeby uratować zakładników. Oczywiście Amita chce, żebyśmy przejęli posterunek, ale to będzie kolejna część, powiedzmy, dzisiejszego odcinka, także tak. Dobra, cyk. Opa. Ała, ała. Fajne te tekstury są. <clears throat> No, bo skóra tapira malajskiego jest potrzebna, właściwie 3 sztuki tej skóry są potrzebne, żeby móc zrobić sobie olstro. No właśnie, tutaj trzeba tych zakładników. Nie wiem, czy oni ich biją, czy nie. Od razu, czy ich zabiją, czy jak to jest. A, biją, to sobie biją. Dobra, tam jest kolejny. Znaczy, no biją sobie, nie biją, nie? Wiadomo, że nie fajnie. Ale... Dobra. No, widzicie, tam jest jeszcze jeden ziomeks. Dobra, jest 4. Nie mam łuku niestety. Mam skorpiona, ale też bez tłumika. Także mam nadzieję, że uda mi się jakoś przejść tutaj. Niepostrzeżenie w ten sposób. Dobra. Wiem, że mogę używać aparatu, ale nie chcę użyć aparatu. Chcę rzucić kamieniem. No, skapnął się. No, wiem, że rzucanie zmniejsza ryzyko. Idź sobie tam.
Guys won't bother keeping us alive. What are we going to do?
Tam jest 3. Właśnie nie wiem, czy go mogę uratować. Po prostu jakoś tak. E. Aha, zabij wszystkich przed uwolnieniem. Dobra.
I knew I shouldn't have gone out today.
Spoko, spoko. <clears throat> Pana też warto by jakoś zwabić, nie? Tu jest wyjście. Chyba oknem jedynie. No, ale wcześniej na przykład przez okna nie można było przeskakiwać, tak mi się wydaje. Ty idź sobie może gdzieś tam.
Fuck! Dwóch zakładników. Ale gówno.
They could
<laughs> Dobra.
The hostages are safe, Sabal.
You're doing your father's name proud, Ajay.
Tutaj były strzały.
This is what he wanted when he created the Golden Path, to help his people.
I kasa.
Look, I didn't come here for my father or any of this.
We could still use your help, brother. Look at the difference you've made. I know, I'm asking a lot from you, but helping the Golden Path will take you to Lakshmana.
No kurde, nie udało mi się niestety. Bo nie ogarnąłem niestety systemu
I promise you that. We'll find it together.
Thanks, Sabal.
słonia z plastiku. Negocjacje w sprawie zakładników to były... No dobra, to można teraz chyba do tego tapira.
Ajay, it's Amita. I know that Sabal put you up to rescuing the hostages instead of taking back the outpost. It's okay. You're new here, and Sabal can be very persuasive.
I just wanted to do my part.
And I appreciate that, but you have to see the bigger picture. I was already making arrangements to deal with the outpost, but now I have to retask my fighters so they can protect the hostages you rescued.
Wiem, ale... Nasi? Nasi.
Protect them from what?
Deplo. He doesn't like losing his playthings. Don't you see, Ajay? There was a plan, and now it's fallen apart.
Wow!
It will be a while before things with Deplo blow over. Meanwhile, the enemy soldiers in that outpost will have plenty of time to dig in.
Not if I can help it.
Ajay, attacking that outpost on your own would be suicide. Wait until we can give you the proper support.
I can do this, Amita.
Ajay, don't!
No dobra. Naprawianie, naprawianie, naprawianie. Cyk jest. To też było w dwójce. Zauważyłem, że również jest tak jak w dwójce zmiana czasu. No, nocy i dni. I to jest fajne. I to mi się podoba. Dobra. Wcześniejszego tapira gdzieś tutaj znalazłem. Tam na górze. Tak, są małpiatki. Wcześniej ich nie było, jak była misja.
RJ, RJ, RJ!
Znowu ten pagan mniej śmieszny.
Awesome. Oh, just making sure you've been listening.
Wywaliłem jeden nóż. Mam nadzieję, że gdzieś znajdę. Inny. Tu gdzieś był mój tapir. Wcześniejszy. A może za daleko? Chwila, chwila, chwila. Nie, to małpeczka. A jakoś małpeczek nie lubię jakoś, jeżeli chodzi o takie zwierzęta różne, wierzcie. Oż ty! Ty!
Masakra. Kawałek szkła miał w zębach. To skurczybyk. Szybko. Bierzemy skórę, póki ognia nie ma. Wydaje mi się, że te mogą być przydatne, te skóry. Jeszcze jakiś orzeł chyba lata, nie? Nade mną. A, uszkodzona skóra. A, widzicie. A właśnie, a propos. Czy mam, co ja mam w plecaku? Umiejętności, postęp, taktyka. Chwila, chwila. Wytwarzanie przedmiotów. Skóra świni, ale tu mam. Nie, mam. Dobra. Tamtą skórę mam, chociaż zabiłem go też. Wow. Z broni palnej, a nie z łuku. Tegoż tam tapira. No dobra, no kurczę. O, o, o. O, o, o. Witaj, tapirze. Kurde. Dobra. Gdzie ten tapir? Mam nóż do rzucania jeden. Nie, no sobie tam uzupełnię. Ale wiem, że przynajmniej tu jest. Gdzieś tam. Ej, tapirze! Tam są punkty karmy, ale kurde, tapir mi spierdziela. Chyba zdechnie. Czy uciekł? Ale dobrze, że dodali tego X-a, wiecie? Na mapce. Czy on żyje, czy nie żyje. O, widzicie? Wcześniej były problemy z tym, żeby znaleźć. Wiem, że tam punkty karmy były. Chwila, chwila, bo tutaj słyszę coś niepokojącego. Mogę to zrobić w końcu? Tak, haha. Dobra. I dzięki temu można iść na misję. Co wataha? Nie mam broni. Uuu. O! No, mogę coś sobie tam stworzyć faktycznie teraz. Stwórzmy sobie kolejną rzecz. Torba na przynęty. No spoko. Jak to wygląda sytuacja? Nawet zamknął drzwi za sobą.
<laughs> Dobra, jest jakieś ammo. Ktoś tu jedzie. To nasi czy nie nasi w końcu? Jacyś tacy... Nie tego.
If it wasn't for you, I don't know what.
Brawo! <laughs> Uwolniłem zakładnika i go przejechali. To lol. O ty! O ty oreże! Chodź tu. Masakier. Dobra, mam nadzieję, że nasi... A, można zwolnić hamulce, ale numer. Dobra, lecimy. Uwaga tam, bo jadę. Dobra, lecimy na drugą misję. A coś mi... Chwila, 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 chwila. Nie, żadna podróż. Coś mam tu zwyczajnie. Coś mi skręcało w lewo. Co? Przytrzymaj, by zwolnić hamulce. No właśnie, będzie można sobie na przykład do jakiegoś jeziorka. A to moja wcześniejsza bryka. Dobra, nie, jednak jedzie. Kurw, zagapiłem się na mapę. <laughs> Dobra, tu jest jakiś zrzut, ale to się tym na razie nie będziemy zajmować. Przejedziemy sobie tędy. Zaraz, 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 zaraz. Coś mi tutaj nie pasuje. Tu. Dobra, na skróty. Tam byli panowie, ale trudno. Nie zamierzam się na razie nimi przejmować. Dobra. Strażnice. Wrogie strażnice można łatwo rozpoznać po unoszących się na nimi słupach dymu, bla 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 bla, kryjówka, PD, nie wykryj się i cześć. No i standardy z Far Cry'a 3. Nie wykryj się, ale ktoś mnie już widzi. I niedobrze, bardzo mi się to nie podoba. Natomiast zauważyłem, że faktycznie wytwarza się automatycznie mikstury, jeżeli no mamy dwa liście po prostu na przykład. W tym przypadku. Wow. Tu, tu, tu. Tam, tu, tam. Tu jest słoniu. Tu kolejny słoniu, tylko zabity. Zastanawiam się, czy mógłbym słonia. Zwyczajnie. Wiecie co? Zrobimy taką akcję. Nie taką. Taką. Misiu. Haha. Misiu zrobi czarną robotę za mnie.
Jest jakiś lampartowiec. Ja wiem, że on nie ma szans, ale może kogoś dziabnie chociaż jednego. Nie. Dobra, przynęty mi się skończyły. Zatem i taktykę trzeba obrać inną. Dobra, kawałek mnie widzieli, ale nie całościowo. Bo podobno też za to, że was nie zobaczą, też są punkty. Nie tylko, że brak alarmu, ale też niewykryty po prostu. I tak będę chciał to zrobić. Tu ktoś idzie. Szybko za drzewo. Dobra, nóż jeden mam. W razie gdyby się tu ktoś pytał. Mógłbym go rzucić, ale tam z tyłu za nim jest kolejny koleś. Więc bym tego noża nie odzyskał. Chyba że pójdziemy jakoś tutaj. Dobra, ten skarb sobie na razie podarujemy. Zresztą mógłbym poczekać w sumie do nocy. Byłoby lepiej chyba. O, sorry, nie zauważyłem cię wcześniej. Przez krzaki. Tam jest jakiś fire. Dobra. Tam jest dwóch typa. Ale tu się skapnął. Chyba, że wcześniej go zabił po prostu jakiś niedźwiedź albo ktoś. Dobra. Idź tam. Tu jest eliminacja. Tamtego typa widać, kurde. Znaczy, jak do niego bym podszedł, to by mnie byłoby widać. Czterech. I tu jest alarm. Zastanawiam się, czy alarm wyłączę. To będzie spoko. Alarm wyłączone. Tu jest dym. Szybko na drugą stronę obozu. Szybko tu. Jakieś pieniążki. Pajęcje. Co tam się stało? Czemu wszyscy idą w jedno miejsce? Wow! Fuck.
Nie zrobiłem tego tak, jak chciałem. Został jeden typ, nie? Chyba. Dobra, nóż niestety na nic mi się nie przydał. No bez alarmu, no ja wiem, że bez alarmu, bo wyłączyłem, ale no trudno. Zrobiliśmy te dwie misje. Także fajnie. No i dobra, chyba na tym zakończę odcinek. Chyba że tu coś będzie się jeszcze działo.
First the hostages, then the outpost. You're not much of a listener, Ajay, but I have to admit, you've done a good job today.
Thanks. It just felt like the right thing to do.
Your mother would be proud. You want to reach, what is it, Lakshmana? Getting there won't be easy. We lost the north to Pagan Min years ago and we're struggling here in the south.
I promised my mom I'd bring her ashes there. It was her dying wish.
Think about it, Ajay. Your mother knew exactly what would happen once you showed up here in Kyrat. The son of Mohan Ghale returning to the war-torn land of his birth. <laughs> Ishwari was a smart woman. You being here and helping our cause is no accident. Stand with us, Ajay. Join the Golden Path, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish. Whether it was to spread her ashes at Lakshmana or to accomplish something greater.
Did my parents really start the Golden Path?
No też było to ten.
They did.
A jej rodzice założyli.
Their goal was to free Kyrat from Pagan's regime.
No to myślę, że to też nie przypadek, że mamy rozrzucić tutaj prochy.
Now you have a chance to help us finish the work they started.
Tak naprawdę to chyba nie o prochy chodziło, tylko o to, żeby tutaj przyjść i może im pomóc, nie?
Just think about it.
No jakby nie było, jesteśmy tutaj, pomagamy, nie?
Oh, Mom.
Także fajnie.
Looks like we're staying.
A ten, co ciągle z tą urną biega? Mam nadzieję, że jest metalowa. O, akt pierwszy. Bo jakby była jakaś ceramiczna, no to tyle razy już, kurczę, wiecie. Spadłem z klifów i tak dalej. No dobra. Mamy pedeki. I fajnie, mamy umiejętności. Mamy teraz współpracy i się zabijamy. No właśnie o tym mówiłem. Ała. Są wyścigi. No to też to było w tym, nie? W trójce różnego rodzaju wyścigi. Coś mi się tu mapa nie wgrywa. Aha, bo jestem już poza mapą. Dobra. Jesteśmy tu. Punkt orientacyjny. No powiem szczerze, że kurczę, duża ta mapa. Jeżeli to jest obszar taki w miarę duży, jest tu co robić. A tych obszarów jest no sporo, powiem szczerze. Chyba.
To byłby drugi, trzeci. No jest tego mnóstwo, faktycznie. Zwłaszcza, że jest co robić, bo nie jest to płaski teren, tak jak w Far Cry 3, tylko faktycznie no też góra-dół, prawda? Tutaj jakieś skałki, tutaj coś, także na dole i na górze coś się dzieje. Dobra, wejdźmy sobie na tę mapę. Dobra, kochani, ja sobie chyba tutaj zakończę. Zaraz, zaraz, zaraz.